Siemanko wszystkim, witam na kolejnym vlogu. Zapraszam was do oglądania. Zostawcie, od razu mówię, lajkacza, zostawcie subskrypcję. Jest godzina 6 rano, wstałem dopiero, znaczy w sumie już godzinkę temu, bo nie mogę spać, że zęba miałem wyrywanego wczoraj. Także wiecie, kilka dni się męczyłem, także też było osłabienie. Kilka dni był taki ból, że nie do zniesienia. No i wczoraj byłem go wyrwać właśnie. Powiem wam tak, nie mogę się już doczekać treningu, bo wczoraj miałem mieć treningowy, ale zrobiłem nietreningowy z racji tego wyrwania. No dzisiaj już nie wytrzymam. Ja wiem, że powinienem nie ćwiczyć, ale dzisiaj nie wytrzymam. Idę trenować. Przeanalizowałem sobie te moje vlogi, przeanalizowałem sobie vlogi innych i mam pomysł, co mogę wam tutaj jeszcze podogrywać, jak mogę wam to jeszcze pomontować fajnie. Mam kilka pomysłów, sporo pomysłów mam, sporo. I będziecie widzieć to na tym vlogu już, jakie będą zachodzić zmiany. Dogram tego overvoice'a po prostu, żebyście sobie słyszeli pogadankę luźną podczas treningu i będę wam jeszcze omawiać, jakieś jeszcze porady wam dawać na tych vlogach co do treningów, co do żywienia. Jak będziecie mieli jakieś pytania, to też piszcie śmiało, ja będę odpowiadać. Dobra, ja zabieram się zaraz za pierwszy posiłek, taki mniejszy. Najpierw zrobimy sobie posiłek 50 węgla, później zrobimy sobie 125 przed treningiem, po 50 białka. Oczywiście białko liczę z produktów odzwierzęcych jedynie i nabiałowych, także nie liczę z jakiegoś tam chleba, nie liczę z jakiegoś ryżu, nie liczę z kasz, nie liczę z makaronów. No i pierwszy posiłek, tak jak mówiłem, dwa tosty z serem proteinowym, dwa tutaj jajeczka, 25 gram keczupu i taki serek proteinowy. Dobra, także ja zrobiłem jeszcze małą drzemkę, bo wziąłem sobie przeciwbólowe, zjadłem ten posiłek, wziąłem suple i zmuliło mnie. Oczywiście zszedł trochę ten ból, także można było jeszcze zasnąć. No bo nie ukrywam, pospałem jakieś 5 godzin z 5 przerwami na siku w nocy, także wiecie, no próbowałem jeszcze odespać. Nie wiem, może z godzinkę jeszcze pospałem teraz, no ale co, trzeba robić robotę. Jadę właśnie na morsowanie, tak jak codziennie, 400 pierwszy dzień. Lecimy właśnie z ojcem, zaraz pewnie trąbnie i lecimy, a później co? Przedtreningowy i będziemy lecieć robić nogi, ciężko. No i dobra, ja już po morsowaniu, lecimy teraz z posiłeczkiem przedtreningowym. Już wam pokazuję, co to jest. No i tak się prezentuje przedtreningowy: 150 gram makaronu, 200 gram indyka, 200 gram pulpy pomidorowej, suple, antybiotyk i kawka.
Dobra, lecimy sobie z pierwszym ćwiczeniem. Mamy tutaj uginanie na siedząco. Trochę tutaj ta maszyna jest niewygodna, uciekają biodra do przodu przy większym ciężarze już, a ja tutaj mam zrobić sobie taką siłową bardziej serię, ale tak, jakoś sobie radzimy. Trochę jak tam te biodra pójdą do przodu, to też nie szkodzi. Jak widzicie, trochę się wysuwam do przodu. Nie jest to błąd, nie bolą mnie tutaj plecy przy tym, nie spinam tych prostowników. Może to tak wyglądać, ale zaufajcie mi, że jest pełna kontrola.
I tutaj, jak widzicie, już mamy główną serię. Pierwsza to była taka rozgrzewkowa. Rozgrzewkowych sobie robię takie 2, 3, zależy jakie ćwiczenie. No tutaj na przykład na haku, na V-squacie w sumie, mamy dużo tych rozgrzewkowych serii, no bo wychodzi jakoś nawet 5, 6 serii raz rozgrzewkowych. Tak jak tutaj widzicie, jeszcze rozgrzewkowa była. A tutaj już lecimy główną, bodajże 200 kilo chyba tutaj było na 12 ruchów. W ostatniej nawet się chyba pokusiłem na więcej, chociaż nie wiem, czy już nie w tej. No ale tak jak widzicie, nie był to taki trening, jakbym chciał zrobić oczywiście, ale nie był też zły. Jak na to, że byłem na antybiotyku, to no i w sumie dużo miałem chemii w sobie, bo nie ukrywam, że przeciwbólowe też leciały grubo. Całe flaki mnie bolały, ale dałem radę, tak jak widać. Coś tam weszło, coś tam weszło, wam powiem. Nie było źle. Tutaj kolejne ćwiczenie. Mamy wypychanie na suwnicy jednonóż. Tutaj tylko dwie serie, ale zaufajcie mi, że jest grubo po tych dwóch seriach tutaj. Podobnie wam powiem, że czuć jak Bułgary, tyle że no, nie musimy stać na tej nodze, tylko się odpychamy, także no jest tyle dobrego, nie?
I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this.
No i co wam powiem jeszcze? Zaraz leci ojciec po mnie, ale już tego nie nagrywaliśmy. Tutaj kończymy tą seryjkę i idziemy na wyprosty. Nie nagrywałem wam wszystkich serii, bo za długo by to trwało. Chyba że chcecie, no to dajcie znać i będziemy nagrywać całe serie. Tutaj mamy wyprosty, tak jak mówiłem, jednonóż. Okolice 12 ruchów, 12-15. Tutaj chyba rozgrzewkowa jeszcze była, tak mi się wydaje. O, tutaj już chyba lecimy główną. Chociaż już nie wiem, może i tamta była główna. Tutaj jest na pewno główna, bo widzę po twarzy już. Ogólnie nie wiem, czy też tak macie, ale jak myślę o nogach, to normalnie kortyzol jest wywalony w kosmos, ale jak już zaczynam robić te nogi, to wchodzę w taki trans, że no nie mogę się oderwać od robienia ich. Tak, no lubię je robić, chociaż jak pomyślę sobie teraz, że mam iść zrobić te nogi, no to nie jest może za kolorowo, bo stresuje mnie to. W sumie chyba każdy tak ma z tego, co słucham na YouTubie, na różnych podcastach, to większość osób tak ma. Ale możecie dać znać. Macie.
No jak widzicie, no nie jest za ciężko, nie jest za lekko. Tutaj mamy jeszcze łydeczki. Łydki robię 2 razy w tygodniu. Tutaj mamy na stojąco i robię jeszcze na siedząco. Chyba na siedząco nawet nie nagrywałem w tym vlogu, ale w poprzednim macie w sumie. Tutaj różne zakresy robię, chociaż mam rozpisane 12-15, ale raz sobie robię i 20, raz sobie robię po 8-12 ruchów. Różnie. Próbuję je adaptować w różny sposób, bo nie ukrywam, że jest to moja odstająca partia. Może nie są tak ważne na scenie, ale staram się dbać o każdy element, żeby zadebiutować w jak najlepszej formie. Po prostu jestem zadaniowcem.
No i dobra, jesteśmy z paczką. Otwieramy i zobaczymy, co tutaj się kryje. Uwaga. Cyk, cyk. O! Dobra. O, coś mi tutaj pachnie. Coś tutaj jest nie tak, wam powiem. Nie powinno pachnieć. <laughs> Ale nie, dobrze zabezpieczone widzę. Aromaciki są. Patrzcie, jest zapakowane. Zaraz zobaczymy. Ale najpierw tutaj zobaczmy. O. Cream of rice. Taki. Słony karmel. Będzie test oczywiście jeszcze na tym vlogu, podejrzewam. I drugi cream of rice. Tutaj mamy taki cream of rice. Czekajcie, o. Kremowa truskawka. Zobaczymy, jak to smakuje, bo jestem ciekaw. I aromaciki. Zobaczmy. Mandarynkowy, taki słodko-kwaśny podobno. Czekolada truflowa. Mocza do kawy. O. Waniliowy. Proszę bardzo. No i mamy całe zamówienie. Idę jeść, bo kurde taki głodny jestem, że nie zdajecie sobie sprawy dzisiaj. O Jezu. Po tych nogach. Jeszcze dorzuciliśmy łapy, tylko nie mówcie dla Radka nic. Jeszcze łapy sobie zrobiliśmy troszkę, wiecie, na pompę. Dzisiaj cardio nie robię tutaj na tym, bo mam już trzy cardio zrobione w tym tygodniu. Jeszcze jedno mi zostało. Także zrobimy sobie, myślę, jutro, ewentualnie w sobotę. No zobaczymy. Idę jeszcze dzisiaj kroki zrobić. Zaraz wam pokazuję posiłek potreningowy i lecę na personalny.
No i dobra, na potreningowy wlatuje 150 ryżu, serek Maluta naturalny z tym aromatem waniliowym, którym wam przed chwilą pokazywałem. Zajebisty wam powiem, testowałem już i chyba oddam go dla taty. Chyba na pewno, bo wiem, że lubi waniliowe serki, także oddam mu, bo no ja sobie zamówię kolejny, to jest zajebisty, nie? Naprawdę. 125 gram banana, troszkę cynamonu na górę posypane, tak jak widać. I do tego jeszcze mamy tutaj indyczka 205 gram w takiej formie kotleta z airfryera. Jem i tak jak mówiłem, lecę na personalny. Powiem wam, że kurde, ząb boli po treningu. Znaczy ząb, zęba już nie ma. Tylko boli dziąsło. Pulsuje jeszcze troszkę na banie całą, o, ale jest ten, myślę, że będzie dobrze. Na pewno będzie dobrze, ale pulsuje konkretnie wam powiem. Ale trzeba robić swoje, trzeba działać, nie ma co stać w miejscu. Jedziemy z tym konkretnie, nie ma, że nie zrobię treningu, bo ząbek boli. Nie ma. Tak jak widzieliście, trening udany, pomimo tego bólu. Nie ma tak, że nie zrobię treningu. Wczoraj jeszcze musiałem odpuścić, no bo wiadomo, no po wyrwaniu świeżo, no to nie ma co. Ale tak to nie ma, że ja odpuszczę. Troszkę lżej zrobiłem, ale i tak myślę, że trening udany. Dobra, ja już jestem po personalnym. Zrobiłem sobie właśnie ten kleik. Ten cream of rice właśnie, który jest na lodówce. Strawberry cream. Zobaczymy, jak to będzie smakować. Powiem wam od razu o konsystencji. Konsystencja jest taka właśnie, o jak ja lubię. Tyle, że to jest konsystencja po prostu mąki ryżowej. To jest po prostu mąka ryżowa aromatami, z barwnikiem jakimś i ze słodzikiem. Jeszcze wam zaraz powiem, jak to będzie finalnie smakować po zjedzeniu już całego posiłku. No ale tak, no zwykła mąka ryżowa z aromatami i z barwnikiem. No nic nadzwyczajnego. Myślałem, że da się po prostu rozmieszać z wodą na zimno i zrobić. Tak jak było w przypadku zwykłego kleiku z Bobowity, no ale tak nie jest. Do tego jeszcze sobie zrobię polewę z WPI. Mam już tutaj gotową. 40 gram. Kleiku 70. Robię sobie jeszcze bajgla z jajeczkiem, z szynką i z serem proteinowym. Już wam pokazuję zaraz, jak będzie finalnie prezentować się posiłek przedostatni. No i tak to się prezentuje się. Tutaj macie tipa takiego, że jak dacie jajeczko tutaj sadzone na górę i przykryjecie tak fajnie bułką, to ono się gromadzi tutaj i nie wylewa się po bokach, nie? Ale musicie uważać tak przy jedzeniu. Tutaj jest 30 gram szynki takiej, kapka keczupu, plaster sera, tak jak mówiłem, jajeczko. O, proszę bardzo. A tutaj jeszcze dodałem borówki, no i tą polewę z WPI, 70 gram tego kleiku, WPI 40 gram i mamy 65 gram borówek tutaj. Dobra, tak jak mówiłem, lecimy z ostatnim posiłeczkiem na dzisiaj. Mamy tutaj, kurde, jest przykryte, bo nawet nie widać. Mamy tutaj 130 gram makaronu, 50 gram keczupu i 250 gram indyka. Bo wcześniej mówiłem sobie, że jem kurczaka, ale to był indyk.
Mam mielone po prostu mięsko, robię sobie takie kotlety. Ewentualnie właśnie spaghetti takie, nie? Ala. Sobie dodaję passatę, czy to pulpę dzisiaj co miałem na przykład. Biorę jeszcze suple. O, w sumie wam pokażę jeszcze co biorę, jakie suple biorę na wieczór. No i dobra, co biorę na noc? Na noc biorę atka, ale bardziej mi chodzi o omegę. Rano biorę dwie omegi, a teraz biorę jedną na noc. Wcześniej brałem po jednej z rana i po jednej wieczorem, teraz zwiększyłem do dwóch rano. Cynk, jeden z rana, drugi na wieczór. Magnez tylko na wieczór i ashwagandę rano i wieczór. No i dobra, witam Was w kolejnym dniu. Mamy tutaj na pierwszy posiłek 50 gram kleiku z serkiem proteinowym Maluta. Wiecie jakim, już pokazywałem. Z aromatem mandarynkowym. A, jeszcze były dwa tosty przed tym, ale nie nagrałem. Z serem proteinowym i z szynką. Lecę zaraz na personalny, a po personalnym lecę swój trening z ojcem.
Dobra, lecimy sobie z klatką i z barkami. Mamy tutaj serię wstępną, tak jak widzicie, bez przeciążeń. Musimy się dobrze dogrzać tutaj, bo mamy tutaj 3 serie siłowe, także muszą być tutaj bareczki dobrze dogrzane. Jeszcze byłem tutaj przed zakupem tych opasek na łokcie, bo powiem Wam, że już lekko odczuwam triceps. Teraz mi przyszły właśnie te opaski. Dzisiaj już robiłem właśnie trening z nimi. Powiem Wam, że całkiem inaczej. Fajnie tutaj dogrzane są te łokcie i naprawdę lepiej się wyciska komfortowo bardzo. Chyba że nie macie komfortu przy wyciskaniu, to nie są Wam potrzebne. A jeżeli byście chcieli, to możecie nabyć takie na Gorillaware. Ja zamawiałem właśnie z tamtej strony. Mam też tam kod rabatowy swój, damian10, który Wam daje 10% rabatu. No i tutaj, tak jak widzicie, mamy serię już główną. Tu jest bodajże 80 kg. Robimy tutaj po 8 ruchów. No, powiem Wam, że było grubo.
Tell me now, what you gonna do? We can do this face to face.
Teraz leci ojciec.
Doesn't matter what you say. Try to tell you this is my moment. Can't take mine 'cause I own it. Don't you know that I locked and unloaded? You're out of focus. Get ready for the fallout.
Właśnie jakbyście się zastanawiali, no to moim partnerem treningowym jest ojciec. Tak samo partnerem do morsowania jest ojciec. Uzupełniamy się razem, wspieramy i jedziemy przez tę przygodę.
To trochę węziej złapałem. A i tutaj mamy już 80 kilo. Wtedy było 75 chyba.
No, I got no, no, no rival. No rival. I got no, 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 no rival. No rival.
No i lecimy z wyciskaniem na płaskiej, hantelkami. Tutaj też po 8 ruchów. Robiłem sobie 45 kilo, także powoli, powoli, powoli wchodzimy na ciężary jakieś. Bo wam powiem, że przez ostatni czas jakiś odpoczynek, tutaj jakiś lekko okres przycinania tej wagi. Znaczy, może nie przycinania wagi, ale odświeżenia sylwetki. To też nie było jakoś duże, ale teraz myślę, że powoli, powoli będziemy wchodzić na obroty. Teraz ojciec sobie leci, co tak jak widzicie. O, tutaj lecimy rozpięteczki. Rozpiętek też 3 serie. W rozpiętkach tutaj staram się położyć nacisk na bardziej czucie niż na ciężar, chociaż też lubię sobie machnąć, lubię raz większym klamotem, ale z racji na moje skrzywienia muszę tutaj pilnować tych barków, tych łopatek.
It can all be worth it, all the searching.
No i też męczy mnie najbardziej ten trening klaty pod względem psychicznym, no bo mam niestabilną łopatkę. Działam już z nią, bo byłem u fizjo. Działam z nią cały czas,
Ain't no hide and seek, I hide to be far.
jakieś rozciągania przed treningiem i z rana robię. Także myślę, że powoli, powoli ona dojdzie do siebie.
Every surface, it makes me nervous. Is the world honestly burning? That
Ja ogólnie też nie robimy jakiejś serii RIR 3, RIR 2, RIR 1. My robimy każdą serię do upadku, bo i tak nie jesteście w stanie określić tego, gdzie jest wasz upadek. Zazwyczaj, no, jak komuś każę robić z podopiecznych do upadku i dostaję jakiś film, to widzę, że tam jest jeszcze dużo powtórzeń, może nie dużo, ale zazwyczaj tam jest 3, 4, 5 ruchów nawet do upadku. Więc ja wolę zawsze powiedzieć, żeby ktoś robił sobie do upadku, niż jakieś riry pozostawiać, nie? Dla mnie to jest bez sensu kompletnie. Jeżeli chcecie tak trenować, no to proszę bardzo, ale ja tam nie stosuję takich metod.
Tutaj rozpiętki teraz na bramie, z racji takiej, że nie mamy butterfly'a. Tutaj też zajebiście czuć. Tylko tutaj też ta łopatka ucieka, ucieka, cały czas ją tam ustawiam, myślę, dlatego też ten ciężar nie jest duży, bo założę ciężar, to od razu puszcza ta łopatka i nie chce się trzymać tam, gdzie powinno.
Just wanna break, no, I'm not gonna.
Ojciec też leci, tak jak widzicie.
I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous, scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of blood.
Powiem wam, że montuję tego vloga i w trakcie jeszcze sobie robię posiłeczek tutaj. Zaraz właśnie załadujemy sobie. Pójdę zrobić kroki, wrócę, zrobię cardio. Jeszcze muszę TikToka zmontować, no jest co robić.
When they do what they do, and now I feel like taking off. Find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through.
W ogóle kto dotrwał do tego momentu, napiszcie w komentarzu
Taking off, find a place.
Old School Bodybuilding, a ja wam przypnę serduszko i odpowiem na komentarz.
It all, I just gotta get through. I just gotta
Zobaczymy, kto ogląda do końca. W sumie to jeszcze nie koniec, ale no powoli, powoli się zbliżamy do końca. Także no już 20 minuta jakoś. Tutaj odwrotne rozpiętki miały być na butterfly'u, ale no nie ma. Także na bramie sobie zrobiliśmy. Tutaj wznosy do boku, w oparciu o ławkę, martwego punktu bez bujania. Jeszcze się uczę tego ćwiczenia, bo nigdy nie robiliśmy go, ale myślę, że nie jest najgorzej. Czuć zajebiście. O, tutaj jest taki moment już, że właśnie nie idzie go tam już, o, podnieść, nie? I to jest właśnie to.
No i trening zrobiony. Zasysam je. Kurde, głodny jestem. O, te z czwórki jeszcze. Dobra, lecimy do domu jeść, bo zasysam jak cholera. Nie?
Lecimy. I trzeba jeszcze się wykąpać. Jeszcze czeka nas morsowanko, kurde.
No, właśnie. Na morsing jeszcze trzeba jechać, moi drodzy. Nad jeziorko. Lecę tylko zjem potreningowy i lecimy nad Bajoro. No i dobra, potreningowy wlatuje. Mamy tutaj 125 gram ryżu. Tutaj mamy 250 gram kurczaczka. Do ryżu mamy serek Maluta oczywiście z aromatem waniliowym. Na górze troszkę cynamonu posypane i do tego jeszcze 100 gram banana. A no i kapka keczupu.
No i dobra, ja już zjadłem, ale czy jestem najedzony? Najedzony nie jestem, ale lecimy na morsowanko. Naprawdę wam mówię, charakter i konsekwencja w działaniach to jest jedyne, dlaczego to robimy, i wspólne więzi z ojcem. Pamiętajcie, że kurde, charakter musicie zawsze pokazywać, nie tylko dla innych, tylko i wyłącznie dla siebie. Pokazujemy charakter i tworzymy go dzień w dzień naszą rutyną.
Dobra, widzimy się już w domku. Właśnie będę jadł posiłek potreningowy i już wam go pokazuję. Uwaga, uwaga. Mamy tutaj 115 gram ryżu, 250 kurczaczka i kapka keczupu. No i do tego posiłku jeszcze leci 20 gram masełka orzechowego. Idę jeszcze zrobić kroki, bo mam do zrobienia troszkę kroków i wracam na chatę, robię jeszcze cardio. Nie wiem, czy będzie finalnie test kleiku dzisiaj, bo nie chcę sobie psuć trawienia, a po tym wczorajszym tak zalegało troszkę. Nie było źle w sumie z tym trawieniem, no bo mąka ryżowa tak jakby, ale zalegało. I tak nie najadłem nawet tym, wam powiem. Także wolę sobie na czysto zjeść kurczaczka z ryżem, mój ulubiony posiłek, niż tam jakiegoś cream of rice załadować dzisiaj. Nie mam ochoty na to. Jak będę miał ochotę, to będzie test. Będę wam nagrywać w sumie praktycznie daily, tylko że odcinki będą wlatywać, no wiecie, tak to internet pozwoli, <laughs> bo ja montować zmontuję, nagrać nagram, ale internet, wam powiem, jest tragedia. Rozmyślam już normalnie, tylko musi się skończyć ten z Orange mój. Rozmyślam normalnie nad tym internetem od Elona Muska, także <laughs> no naprawdę jestem zdesperowany, no bo zamieszkania miejsca nie zmienię, a internetu tutaj nie ma od nikogo. Żadna tutaj sieć nie dochodzi.
Patrzcie, jak świątecznie mamy tutaj u nas już. Tam jeszcze bombka, tu za nami te. No, tak to wygląda. I co? Lecę montować na TikToka ten filmik z morsowanka. Robię te kroki i lecimy zaraz z następnym posiłkiem.
Dobra, tutaj wlatuje ostatni posiłeczek. Mamy tutaj kurczaka z indykiem zmieszanego, dwa tosty, kapka keczupu. W tym momencie chciałem się z wami pożegnać już. Nie dograłem wam końcówki, także tutaj się z wami żegnam. Zostawcie oczywiście subskrypcję, zostawcie lajkacza, wpadajcie na Instagrama, wpadajcie na... i widzimy się w następnym odcinku. Siemano wszystkim, do zobaczenia.